Jest rozebrana teraz i robimy regenerację jej, nie?
Dzisiaj będzie fajny temat. Będziemy montować CarPlaya do A osiem D cztery.
Bo to taniej wyjdzie, no nie, nie mówię, że wyjdzie to.
To auto już tutaj u nas kiedyś było, w sumie nie raz. E, CarPlay w Audi D cztery. Poopowiadam wam zaraz, jak to działa i jak to wygląda. Zresztą z tego co widzę, to... O właśnie, mówiłem, żeby czekać. Mówiłem, żeby czekać, a oni robili już tak, no. No dobrze. Eee, tak czy siak mam co pokazać i zaraz to pokażemy. Audi A osiem D cztery, trzylitrowy diesel, bodajże dwa tysiące dwunasty albo trzynasty rok, jak dobrze pamiętam. szesnasty? piętnasty. piętnasty. dwa tysiące piętnasty rok. Ładny samochód, auto bardzo zadbane, było u nas jakiś czas temu i nawet na Facebooka dawałem zdjęcia tego auta. No dziś jest pogoda jaka jest, więc nie zmuszajmy tego auta, żeby wyglądało na piękne, czyste i zadbane. No wygląda jak wygląda, jest po prostu brudny. No ale takie są warunki na dworze i nic za to nie poradzimy. Wnętrze natomiast prezentuje się bardzo ładnie. Najważniejsze, że proszę bardzo, jest nasz zapaszek. Teraz tak. CarPlay. CarPlay przyszedł tutaj. No w ogóle może powiedzmy sobie, czym jest CarPlay yy, i do czego to służy i jak to działa. Yy, CarPlay, najprościej mówiąc, przerzuca ekran twojego telefonu na yy, monitor yy, środkowy w M M I akurat w tym przypadku, bo CarPlaya można montować do B M W, Mercedesa, Audi i różnych innych samochodów. W każdym innym aucie inaczej wygląda montaż tego systemu. W jednych samochodach trzeba zastosować dodatkowy moduł, który się podłącza gdzieś w linię monitora, żeby mógł wrzucić obraz na ten monitor. I tak właśnie w tym samochodzie jest tutaj, w tej, w tej Audi. Moduł w tym samochodzie wygląda w ten sposób. Będziemy go montować prawdopodobnie gdzieś pod deską rozdzielczą. Tam teraz Włodek rozbiera. Zaraz będziemy sprawdzać, jak to dokładnie wygląda. Pod ten moduł jest podłączony, można podłączyć kabel H D M I, z tego co widzę, U S B i wideo, czyli tu pewnie będzie U S B to U S B, a wideo, czyli pewnie zewnętrzne źródło obrazu jakieś i tak dalej. I ten CarPlay, oczywiście ten moduł jest połączony bezpośrednio z wiązką w samochodzie, taką przejściówką plug and play, czyli w miarę prosty montaż. No i e, musi się on komunikować z samochodem pod kątem różnych sygnałów, które auto wysyła e, do takiego modułu. W tym samochodzie no, trzeba zastosować moduł dodatkowy, a w innych autach, na przykład w A sześć cztery G, czy w tych samochodach nawet, ale ze starszym oprogramowaniem, wystarczy go wgrać oprogramowanie, które tego CarPlaya uaktywni jako tako. Yy, Wygląda to w ten sposób, że pozostaje nam całe stare menu, które mamy w samochodzie i wszystkie funkcje tego menu zostają bez zmian. Natomiast pojawia się dodatkowa funkcja, która pozwala przerzucić ekran twojego telefonu na e, wyświetlacz i mm, korzystać z usług tego, co masz w telefonie, czyli z tych aplikacji. Może to działać zdalnie, może to działać po kablu, to też zależy od telefonu, czy mamy Androida, czy mamy iPhone'a.
iPhone bodajże po kablu, Android przez Bluetootha zasuwa. Po kablu to znaczy się, że musisz mieć wejście U S B gdzieś w schowku albo w podłokietniku, w którym podłączasz kabel ten do, taki do ładowania, zwykły, najzwyklejszy kabel, musi mieć po prostu połączenie fizyczne kablem. Także od samochodów to zależy, ale we wszystkich samochodach jakby na ym, końcowy efekt jest ten sam, czyli no mamy ten ekran telefonu przerzucony na monitor i to Wam pokażemy dzisiaj, jak to zamontować, jak to się montuje, jak wygląda proces montażu i pokażemy później, jak to działa. Sam jestem ciekaw, bo żeby było jasne, ten system, co tutaj jest, montujemy pierwszy raz. Także nie mieliśmy z nim jeszcze do czynienia. Uruchamiałem CarPlaye w tych samochodach, uruchamiałem CarPlaye w samochodach e, typu Audi A sześć, ale w tamtych samochodach we wszystkich uaktywnia się to poprzez oprogramowanie. Tutaj nie wiem, mam nadzieję, że nie naciągnęliśmy klienta na jakąś bzdurę, e, tylko że będzie to działało tak, jak e, zakładamy, że będzie działało. Dobra, więc co, przystępujemy do montażu. Tu już Włodek widzicie rozpoczął, rozebrał już wóz. Jak będzie się coś ciekawszego działo niż tylko rozbieranie samochodu, to oczywiście będę wam to pokazywać. No. Działamy z tematem.
Przepraszamy, wybrany numer w tej chwili nie odpowiada. Prosimy spróbować później.
Wybrany numer macie głęboko w dupie. Tyle bym na to powiedział.
Wojtek ma najbardziej na dojebaniu szafkę.
Wojtek ma najbardziej dojebaną szafkę, ale...
No zobacz sobie, porównaj sobie jego szafkę z moją.
Ale jego szafka ma kurwa z pięć lat już albo więcej, a twoja szafka jest nówka nówka.
No, kurwesiana pewnie. Już nie ma takie wyposażenie jak, jaką...
Kosztuje drugie twoja. Gość dostał nową szafkę, on mi tu gada, że e, brakuje mu narzędzi.
Naprawdę, kurwa, to przed kamerą, nie? Kamera gaśnie, to kurwa weźmie to ze mnie.
A może wyłącz odkurzacz, jak mówisz, co? Każdy jest kozak, dopóki kamera się nie włączy. Masz jeszcze coś do powiedzenia? Nawet przepraszam nie umie powiedzieć bez zagłuszacza. <laughs>
Nawet złamałem tutaj, od tyłu, na tej blaszce jest jedna śrubka i druga.
No.
I żeby uciągnąć, to od tyłu ich musisz odkręcić.
No. Tak, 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 od tyłu, no.
Nawet to odkręciłem, kurde.
To dobrze, no. W sumie to...
Chociaż ciągnąłem tak, że musiało to walić, ale
No, bo to trzeba z siłą i, i, i energią wyciągać, a nie tam wrwać trzeba.
no siłą inny raz. Inny raz. Tak, mamy kluczyk raz i kluczyk dwa.
No, kluczyk raz, dwa, dokładnie.
Tu mamy szafkę raz, dwa. Z kluczykami. Eee,
Ja mogę robić głupie miny na przykład.
taki obcięty, tak, z jednej strony.
Taki co? Taki zwykły klucz.
Tak.
Taki, no, taki.
Right. Left.
Harman Kardon.
Harman Kardon!
Uważaj na ten, na gdzie?
Uważam.
Pokrętła. I z tyłu ten panel, kurde, tu do czego nie dotkniesz, wszystko od razu drapie się. Haczyk.
No przyda się, ogólnie się przyda. Jak widać, radio jest już wyciągnięte. Tak wygląda instalacja. No trochę tych kabli tutaj jest. Tu są światłowody, o których mówiłem w pewnym, w pewnym odcinku, jak naprawiałem Panamerę, to, to o światłowodach opowiadałem co nieco, jak światełko świeci i ten.
Światłowody zostałem tam.
Zresztą możemy wzbudzić światełko, żeby zaświeciło. Spróbujemy. Jest, widzicie? Świeci światełko. Tak, tak światłowód nadaje sygnał. No i teraz mamy tutaj kable, kabelki, kabelunki. Oczywiście już widzę, że coś nie pasuje, no bo to jest ten kabel, nie?
E, nie, nie, pasuje.
Ten albo ten, nie? Od wyświetlacza. To jest chyba wyświetlacz.
Mhm.
Wydaje mi się i powinny być plug and play przejściówka, tak? To, że wpinamy się modułem pomiędzy wyświetlacz, sądzę, czyli sądzę, że działa to w ten sposób, że ten moduł albo przesyła sygnał bez dodawania jakichkolwiek swoich informacji, po prostu ten sygnał jest taki, jak nadaje radio do wyświetlacza w oryginale, albo po prostu wtrąca się w ten sygnał, no i nadaje swoje e, obrazy do monitora.
Tak.
Tak sądzę, że to działa w ciemno. No kostka pasuje, to już jest dużo.
Już.
Jak widzicie, tak jak mówiłem, tu jest po prostu przejście, taki, e, taki łącznik, tak? Pomiędzy tym naszym modułem a, a radiem i wyświetlaczem. Tam już nie pasuje?
Same ciekawe, to e, oryginalna do oryginalnej nie za bardzo pasuje.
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 Pasuje, tylko to Chiny zrobiły i nie do końca wymiary poszły jak należy. Troszkę ciaśniej po prostu trzeba użyć trochę siły.
Nie rozdziubano.
Kan.
To przejściówka w razie jak ta nie pasuje.
Wiecie, co to jest kan, prawda? Może powiem na szybko. Kan to jest dwuprzewodowa. Jak tutaj widać, są dwa przewody tylko na tym kanie. To jest dwuprzewodowa magistrala danych, którą to są przekazywane informacje pomiędzy modułami w samochodzie. Kan istnieje od dziewięćdziesiąt osiem rok? dwa tysiące? W dwa tysiące już było na pewno, bo w Passacie już był, nie?
Już było, tak. Tak.
Kan. Pierwszy kan oczywiście był wolny, powolny, przesyłał mało tych informacji, zresztą w aucie dużo informacji nie było do przesłania po prostu.
Wiesz co jest ojcem kanu?
Dzisiaj... Co jest ojcem?
Zwykły kabel Ethernet do internetu.
Internet, no, internet, no to jest ta sama akcja.
Tam, tam jest cztery, cztery pary kanu faktycznie.
Tak, to jest sama. Mamy tę dwuprzewodową instalację i teraz z nią są przesłane informacje yy, pomiędzy modułami w samochodzie. Mamy kan napędu, kan komfortu, e, kan multimediów na przykład i e, każdy ten kan e, Odznacza się tym, że jest innym kolorem tych dwóch przewodów, tych, tych, te inne kolory kabli są zastosowane, żeby rozróżnić. Tak na przykład kan napędów Audi jest pomarańczowy, jest bodajże pomarańczowy z czarnym, pomarańczowy z czerwonym. Jakoś tak, no nie będę tutaj się jakoś tam zagłębiać, bo to nie o to chodzi. I teraz te informacje, co to są za informacje? To jest wszystko. W kan napędu prędkość obrotowa silnika, prędkość samochodu, czujnik kąta skrętu, jak jest skręcone koła, prędkość ze wszystkich czterech kół w sumie poszczególnych, tak? Prędkość ogólna auta i prędkość poszczególnych czterech kół, czy jest zaciśnięty hamulec, jak mocno czasami jest zaciśnięty, jakie jest ciśnienie tego hamowania i tak dalej. Po to, żeby inne podzespoły z tych informacji czerpały jakiś zysk w postaci tego, że na przykład A B S wie, co się dzieje na pedale gazu, a komputer silnika wie, że nacisnąłeś hamulec i tak dalej, i tak dalej. I ten przesył informacji cały czas funkcjonuje w aucie i jest, jest cały ciągła wymiana. Ten kan dzisiaj już jest w dzisiejszych czasach coraz szybszy i coraz więcej potrafi przesłać tych informacji. No nowe auta wymagają tego, ponieważ no, modułów jest bardzo dużo, no i trzeba było je jakoś je połączyć, żeby one ze sobą się komunikowały. Trzeba też wziąć pod uwagę, że często mm, jest tak, że na przykład w Audi A sześć, bo to jest ciekawe pod kątem takim, że yy, chciałoby się powiedzieć, że nie wiadomo po co, a jednak yy, jest to potrzebne. W Audi A sześć cztery G, jak padnie antena od nawigacji, która znajduje się z tyłu na mm, dachu, to dostają wody te anteny. No to oczywiście pierwsze co pada, no to pada nawigacja na, na monitorze i zatrzymuje się obraz, nigdzie nie, nie jedziesz, tylko stoisz w miejscu, kiedy samochód się porusza. Ale co jeszcze nie działa? Nie działa aktywny tempomat. Radar zgłasza błąd. Do czego mu informacja G P S-u nie wiem, ale, ale tak to wygląda i te połączenia czasami po prostu tych informacji są em, takie, że tak do końca nawet nie idzie tego teoretycznie zrozumieć, tak? Jakby się zagłębić, może by pewno można było to jakoś wywnioskować, co do czego jest i dlaczego, ale chodziło mi o to, żeby przedstawić wam, że naprawdę wymiana informacji jest bardzo szeroka w tych samochodach i bardzo duża pomiędzy tymi modułami. No, to tyle na temat C A N. Po prostu zobaczyłem napis i stwierdziłem, że wam powiem, co to jest C A N. A być może kiedyś zrobimy jakiś odcinek na ten temat, jak będziecie chcieli. Jak skomentujecie i powiecie, że będziecie chcieli e, odcinek na temat C A N-u, żeby dowiedzieć się jak najwięcej, to chętnie wam pokażę mm, więcej informacji, opowiem o tym, o prędkościach, o tym, jak się to, jak to działa i pokażę wam przede wszystkim, jak się bada C A N, e, jak wygląda na oscyloskopie, czyli jak wygląda sygnał kanowski e, zobrazowany, bo tak to można najprościej nazwać.
Komunikuje.
Włodek widzę, że już idzie tutaj z koksem, podłącza. Jak tylko podłączył zasilanie, to zobaczcie, światełko zaświeciło.
Zaświeciło i, i zgasło już.
A, zga-, no, zaświe-, jest, widzicie? Światełko świeci, czyli radio nadaje.
Okej.
Radio nadaje do przewodu e, e, tego odbiorczego, powiedzmy sobie, i do następnego urządzenia, tak?
Chcę to zrobić tutaj tak.
Nadaje. Przy odcinku, mówię, z Porsche Panamera tłumaczyłem, jak działa C A N i akurat tam naprawialiśmy wzmacniacz, uruchamialiśmy dźwięk, który nie grał, bo właśnie było zakłócone Było, nie było światełka w tunelu. W kablu. Nie było światełka.
Dobrze, to nie podłączamy na razie.
Nie ma przejściówki żadnej do tego, do nawigacji, bo to jest antena od nawigacji, nie? I...
No, a Navi będzie przez to, na pewno.
Mówisz?
No, na pewno, yy, połączony z telefonem.
No połączone z telefonem, no rozumiem, to z telefonu będzie szła nawi, a nie z tego. Bo to tylko przesyła obraz. Myślałem, że... Bo nawi...
A, sorry, sorry, jest jeszcze jedna antena.
No. No musi być jeszcze jedna, no jest jeszcze antena ta.
Jeszcze jedna antena, tak, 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 tak.
Może być antena wspomagająca telefon. Nie? G P R S na przykład, nie? Albo coś. Dobra, ja ci tutaj, ja ci tutaj pomogę.
Tak, to jest kamery na pewno.
Do czego to jest? To jest do tego? Przedłużka?
Nie, wątpię. To jest pomiędzy czymś... A no, pokaż tam jeszcze z drugiej strony ten kan.
No tu masz ten kan, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Okej, czyli łączymy to z tym.
I pomiędzy czym to wpina się.
Czyli tak, to jest do tego kanu i pomiędzy czym a czym to wpinamy.
Właśnie.
No bo wszystkie tu się mostkują i tu jest kan połączony, tak?
A gateway tutaj nie pod fotelem z tyłu? Czy tutaj gdzieś pod tym? E, latarka? No, kurczę, podobne.
Podobnie, nie?
Tyle gateway. Może być jeszcze na słupku z lewej strony, ale...
To już nie sięgniesz kablem, nie? Jak długi jest ten kabel?
Mm,
O, jakiś tam jest.
na pewno albo z prawej strony, albo z lewej.
Dobra. Posil się. Posil się może... Może kiedy nie wiemy, gdzie coś podłączyć, wystarczy zajrzeć do jakiejś instrukcji, co? Spróbuj znaleźć jakąś instrukcję na temat tego montażu i... Czasem instrukcja może pomóc, nie?
A nie ma instrukcji.
<laughs> No nie ma instrukcji, ale no to do neta wejdź, net, jak nie ma instrukcji? Google ma instrukcję na wszystko.
No ściągnąłeś patrz, no.
Tam wpiszesz, jak się wysrać i na pewno to znajdziesz.
Ale więcej nie będę łapać, rozcinać, naprawdę, to jest...
Ale powiedziałem tobie, że jak się nie czujesz na siłach, to na chuj to robisz.
Nie, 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 ja, ja to zrobiłem, ten, teraz wiem jak to robisz i dlatego mówię, że...
Niech oni sobie tu montują, ja idę robić inne rzeczy. Przecież przyszedłem skontrolować Włodka, co tu się dzieje. I on mówi, że coś mu tu nie pasuje, albo właśnie pasuje w zbyt dużo miejsc. Pokaż, zbyt wiele miejsc, że wtyczki mu pasują w dwa miejsca. Może być tu lub tu. No dobra, to chyba żaden problem, nie? Można sobie takie rzeczy bez problemu w większości przypadków chybił trafił podłączać. Jeśli chodzi o wtyczki, które nie są zasilającymi wtyczkami, nie posiadają napięcia w sobie, tylko to są wtyczki sygnałowe, to pomyłka nic nie spowoduje. Nie musicie się o to martwić, to nie jest tak, że podłączę i coś się spali, choć takie rzeczy mogą się zdarzyć, ale to głównie przy wtyczkach zasilających. Że na przykład masz dwie takie same wtyczki, jedna jest zasilająca, druga jest sygnałowa i tu jak pomylisz, no to tak, to może się zdarzyć. No to tyle wiedzy trzeba mieć, żeby wiedzieć, że po prostu nie ma prądu w tych wtyczkach. I wtedy możesz sobie zamieniać. Pierwsze uruchomienie systemu. Zobaczymy, z czym to się je. Hmm, teraz tak.
Może to cyfrowe T V? I źródło.
Zobacz, no co to jest? Aha, jeszcze tu jest ładowanie. I jest niepołączone, nie? Czekaj, co tam jest? Co jest tam na tych przewodach? A to nie potrzebuje plusa, minusa czasami? Dobrze widzę stąd?
Dalej, dwanaście volt, yy, reverse camera out.
Aha.
Ground. Back reverse detect. dwanaście volt A C C out.
No, czyli out. Czyli na kamerę myślisz, tak?
To tak, jak nie ma oryginalne.
Okej. Siema.
Cześć. No, to to tego.
Włodek, nic tu nie działa. Generalnie. Nic tu nie działa. Czekaj, bo znalazł mi jakiś ten.
Czekaj, ja się...
Dobra, poczekaj, bo cały czas szukałem. Jest, czekaj, to połącz się. No, bo ja cały czas szukałem, żeby się połączył telefon, ale on tu nie widział mi Bluetootha żadnego. Jest, widzi coś.
iPhone tutaj.
Yy. Tak. Pozwól. Tak, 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 nie, nie, tylko tak. Pokaż.
A na pewno to zwykły Bluetooth.
Pozwalaj.
On to ma.
Dobrze, ale tam jest napisane na tej instrukcji tam, że jeżeli jest zwykły Bluetooth w aucie, to masz przełącznik, przełącznik właśnie w taką pozycję. Że jak jest Bluetooth oryginalnie w aucie. Czyli nie wiem, czy on korzysta z tego Bluetootha oryginalnego w tym momencie, czy co?
No.
Odtwarzacz audio włączony, wyszukiwanie, połączone urządzenia. Wejdźmy tu, no iPhone Krzysztof, coś tu można przestawić, tryb głośno mówiący, odtwarzacz audio. Dobra. I teraz powinno być teoretycznie w mediach.
Media?
Mhm. To są media? Co tu się zaraz wydarzyło?
Nie mam pojęcia. Media, źródło.
A to co to jest?
Yy...
W L A N, uruchomić aplikację. Aha, dobra. Internet w samochodzie tam.
Mhm.
I tu powinno się pojawić ten, nie? Mi się wydaje.
Może uruchomić ponownie M M I?
Nasz... Nasz moduł. Kurde, nie, bo jak A sześć robiliśmy, to nic nie... A chociaż tam było programem robione, to też prawda.
Bo pasuje jeszcze do tego.
Co to jest? To, to nie jest podłączone teraz, tak?
Tak.
To powinno być tu, tak?
Tak, ale on pasuje i ta przejściówka i do tego wejścia też.
Rozumiem.
To jest kamera trzysta sześćdziesiąt albo...
No to jest kamera sześćdziesiąt, no właśnie, no dobrze gadasz.
Albo ten media, on ma...
Widzicie, nie jesteśmy najmądrzejszymi ludźmi na świecie. Nie mogliśmy uruchomić tego systemu, czyli odpalić, żeby to się włączyło. Ale jak zwykle wuja Google i internet jest instrukcją na wszystko, jak mówiłem przed chwilą, i tam znaleźliśmy film, żeby uruchomić to. No właśnie, no kto by na to wpadł, tak? Trzeba, trzeba przy, przytrzymać przycisk Navi.
Sprzedałem takie rzeczy bez manualu.
I jak przytrzymasz długo przycisk Navi, to tu już jest menu tego, tego CarPlaya i tak to wygląda. Co dalej, to na spokojnie sobie Włodek poskłada, no bo system już działa. Jak poskłada, to przyjdziemy i sobie pouruchamiamy to wszystko, połączymy telefon i zobaczymy. No, ale żeby wejść w funkcję, czy tam w menu CarPlaya, trzeba przytrzymać przycisk Navi. No, bez instrukcji ni hu hu, można by tak cisnąć i cisnąć.
No.
Składaj, składaj.
Rozrywają mnie. Dzisiaj latam pomiędzy samochodami. Ilość zadań po prostu mnie przytłacza w dzisiejszym dniu. Ale chcę skontrolować, czy zobaczyć sobie, jak idzie Włodkowi. Włodek ma już bardzo dużo poskładane. Ta obudowa to jest tam chwilka, moment, także... Także tu już widzę, że podłączane. Ile jeszcze czasu?
Momencie się z tą przejściówką.
Włodek, ile czasu jeszcze?
Jak wejdzie ta przejściówka, to dwadzieścia minut.
Jak wejdzie przejściówka, to dwadzieścia minut. Nie wiem, jak długo Włodek wkłada przejściówki. Mogę sobie tylko wyobrazić, że pewnie do pół godziny. Ogólnie czasu ogólnego. No, przyjdę tutaj za pół godzinki. Pokazać, pokazać jak działa, albo nie, samemu się przekonać i nauczyć jak działa. CarPlay. CarPlay jest uruchomiony i idę sobie zobaczyć, <clears throat> nie, idę zobaczyć jak działa i pokazać wam jak działa CarPlay, ponieważ ja jestem tego ciekaw, bo tak jak mówiłem, w tym samochodzie nie zakładałem jeszcze CarPlaya. Yy, zrobimy tak, dobra, wsiadam, odpalam wóz, nie ma co tutaj za dużo myśleć. <clears throat> I połączymy się telefonem. Ja sobie ustawię tą kamerkę tutaj. Ok, bo będę potrzebował trochę rączki i zobaczymy sobie, co to tu nam powie. Ok. Dobra, biorę telefon do ręki, jedziemy z Navi, przytrzymujemy dłużej. Ok, i teraz co? Coś tu jeszcze jest? Setup. Jest jakiś setup. Setup dobrze brzmi. Volume, bla, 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 bla. Powiem wam, że już widzę, że tych ustawień tutaj troszkę jest, ale nie widzę nic, co by mówiło mi o połączeniu się z telefonem. Connect Mobile, Start Search. O, znaleźliśmy coś, co by nas interesowało. Dobra, łączymy się. Jest iPhone znaleziony. Okej. A, dobra, na telefonie trzeba kliknąć. No, no ja tu patrzę zawieszony w ekran samochodu i, i ten, a nie patrzę na telefon. No to w telefonie musiałem e, mu pozwolić na połączenie się. Dobra, e, jestem połączony teraz z, z używaj CarPlay. Dobra, jestem połączony teraz i z samochodem poprzez ten oryginalny Bluetooth auta i poprzez CarPlay, tak? I proszę bardzo. Rzucone. I tak po prostu zadziałało, tak? Wejdź to Google Maps, bo to dlatego się robi, prawda? Ten CarPlay między innymi. No działa, dobra. Wejdź sobie w telefony, brak ulubionych. Kontakty. Proszę, jest, są moje kontakty. Pasuje robota, no. No i co? System działa. To, to nie było takie trudne, w sumie tylko chwila. Teraz zrobimy taki test, co mnie najbardziej, znaczy nie najbardziej, ale bardzo mnie interesuje. Czy jeżeli wysiadam z auta, wszystko się wyłącza, odczekamy sobie chwilkę, to czy po wejściu do auta to wszystko samo znowu się połączy, żeby nie musieć tego za każdym razem robić. No liczę na to, że tak po prostu, tak, że odpalam wóz i, i wszystko działa. Dobra, wóz odpalony.
Tu się oczywiście pyk, pyk pojawiło. Ja sobie spojrzę na telefonie. Czy on... Tak, połączył się z jednym i z drugim już z automatu. Proszę, sam wjechał, nic nie dotknąłem. Nic nie dotknąłem. Doskonale, czyli działa. No to jest ok, czyli bajka. Myślę sobie, że pan będzie zadowolony. Auto teraz stoi na myjni, także umyjemy wóz i będzie gotowy do wydania.
To auto, bo przejechałem obok niego i stwierdziłem, że pomimo, że tu
Wiecie, co się włączyło? Włączył się YouTube z mojego telefonu na dźwięku. No właśnie, a czy w ogóle dźwięk działa? Pokaż. Nie sprawdziłbym, czy gra z tego telefonu, a to chyba dość ważna informacja, co? Tylko że internet, który tutaj widzę, że mam, dobija delikatnie, to znaczy się powiedziałbym bardziej nie działa. No po prostu mam takie tam. No i co, słuchajcie, auto przygotowane będzie zaraz do wydania. Wydam to klientowi. Muzyczka gra w samochodzie z telefonu, bardzo ładnie, wszystko pasuje. Powiem, ja mam starsze Audi A osiem, bo ja mam D trzy, to jest D cztery i pomyślałem sobie, jak montowaliśmy to i gdzieś tam w międzyczasie, że do swojego auta spróbuję też coś takiego załatwić. Już wstępnie żeśmy się rozeznali w internecie i okazuje się, że tak do końca nie ma pod mój samochód CarPlaya, ale jest coś, co powinno działać i pasować i nie wiem, czy nie zaryzykuję i spróbujemy założyć u mnie. Uważam, że mega fajna funkcja. Polecam założenie tego, ponieważ to naprawdę fajnie działa i ten telefon jest mega synchronizowany z tym samochodem. Yy, Także uważam, że bardzo fajna rozbudowa swojego auta za w sumie nieduże pieniądze w tym wszystkim. Także <clears throat> zapraszam do nas, jeżeli nie będziecie mieli gdzie tego zamontować. Aczkolwiek jak widzieliście, podłączenie niby nie jest trudne, bo to jest plug and play, a jednak trochę pracy było nad rozbieraniem samochodu yy, i nad układaniem tych instalacji tam w środku, tak? Więc jakaś tam wiedza jest potrzebna, aczkolwiek yy, najtrudniejsze jest rozebranie tego auta tak, żeby wyglądał no tak poskładany, czyli żeby nie było żadnych śladów kompletnie, podważenia czegokolwiek, żeby nie było połamanych plastików, wyrwanych kołków montażowych, ani nic. No to trzeba zwracać uwagę, żeby tym auto, w tym Audi nie trzeszczało później nic, jak jedziemy na dziurach, no bo tu nie ma prawa nic trzeszczeć, to jest A osiem, ja mam starsze i też nic nie trzeszczy i to jest mega zajebiste w tych samochodach. Jak będę montował u siebie, to ciekawe, jak to będzie u mnie wyglądał montaż, chyba trochę trudniejszy będzie, aczkolwiek nie mogę tak od razu mówić, bo nie widziałem jeszcze tego. Ale tak czy siak sobie z tym poradzimy i też pokażemy, jak tam się montuje, jak tam działa, być może w ten sam sposób. <clears throat> No i co? CarPlay założony dzisiaj, A osiem po raz ostatni już pokazywana, bo pokazuję tylko dlatego, bo jest auto gotowe już teraz do wydania. Teraz jest gotowy, a nie prawie gotowy. A gotowy jest dlatego, panie i panowie, bo wóz powinien wyglądać tak przed oddaniem. Jest czysty, świecący, jest piękny. Ja mówiłem, że ta A osiem jest w bardzo dobrym stanie. Na samym początku, jak Włodek tam e, zaczynał montować tego CarPlaya, e, tylko że auto było całe brudne, no bo, bo takie są warunki dzisiaj e, atmosferyczne, tego nie przeskoczymy, ale proszę, po umyciu wygląda tak.
Lubię oddawać takie samochody. Tak wyglądające. Trzymajcie się ciepło. Pozdrowionka.